Wielkie wakacje branie wspiera patron zabawy Lotto. Gorąca dwudziestka. Lista hitów na czasie Eski.
Zasada jest prosta. Wy głosujecie, ja gram.
Oczywiście za wasze głosy na sk.pl czekają nagrody.
W tym tygodniu mam dla was składanki SK Music Awards i krążki Alexis Jordan.
Gorąca dwudziestka. Wasza lista hitów numer 1 w Polsce.
Do usłyszenia w SC o 17. Płotek.
Gorąca dwudziestka w wersji telewizyjnej tylko w SKTV.
Reklama.
Max! Wchodzisz na wieżę?
Nie! W wakacje chce się zobaczyć wszystko bez wysiłku. 30-krotny zoom w nowym aparacie Sony HX100.
Group 4 Securicore. Dawniej Falk. Zielona Góra, ulica Kożuchowska 15A. Infolinia 0866 66 96. Instalacja i całodobowe monitorowanie systemów antywłamaniowych i przeciwpożarowych. Ochrona osób, obiektów i imprez. Zapraszamy do współpracy instalatorów systemów alarmowych. Group 4 Securicore. Dawniej Falk. Zielona Góra, ulica Sienkiewicza 31A, telefon 801 66 66 96.
O, matko!
A pan skąd tak nagle wyskoczył?
Z treningu. Ła. Miałem skoczyć do najbliższego sklepu po napoje, ale źle obliczyłem i za mocno się wybiłem.
Bo trzeba brać poprawkę na to, że Żabka jest najbliżej. Weźmie pan?
Wezmę, wezmę. Jeszcze jedną wodę wezmę. Dla trenera.
Ty też skocz do Żabki. Na przykład po makaron smażony Ajinomoto Yaki Noodles 83 gramy za 79 groszy i parówki śniadaniowe z indykiem Morliny 205 gramów za złoty 99. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Taka jestem zalatana. No startuję z samego rana. Błyskawicznie przelatuję oferty mieszkań, namierzam coś, pędzę jak na skrzydłach, ląduję na oględziny, potem szybki nalot na banki. A tu przede mną kosmiczne formalności.
Dla zalatanych szybki kredyt mieszkaniowy w Banku Zachodnim WBK. Decyzja już w 15 minut. Odwiedź nas w oddziale lub zadzwoń 1 i 4 dziewiątki. Opłata według cennika operatora.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Produkt złożony. Wskazania przy drobnych ranach, oparzeniach, owrzodzeniach skóry, przeciwwskazania w nadwrażliwości na substancje czynne lub na którąkolwiek substancję pomocniczą, w przypadku zaburzeń słuchu, do oczu, na głębokie lub kłute rany, ciężkie oparzenia, duże powierzchnie uszkodzonej skóry oraz nasączące zmiany chorobowe u dzieci w wieku do 12 lat. Podmiot odpowiedzialny Emufarm Spółka z o.o.
Alo, ja przylecieć do Polska na wakacje i skaleczyć się w ręka.
O.
Słyszę, że u was taki przyjazna maść na zranienia. Maxi Maxi.
Chodzi panu o Maxibiotic?
No, podobno maksymalnie
Maksymalnie odkaża.
I maksymalnie
Maksymalnie przyspiesza gojenie.
Tak, Maxi Maxi.
Maxibiotic na skaleczenia, zadrapania i otarcia ma postać maści, więc wygodnie się go aplikuje. Maxibiotic zawsze służy pomocą.
Może właśnie dzisiaj jest
Lotto! Już teraz! Wielka kumulacja! 10 milionów złotych! Graj o swoje marzenia! Graj o 10 milionów złotych! Lotto! Wszystko zaczyna się od marzeń.
What does